Wyspa, która jest teraz tutaj, jest znana najbardziej ze swojej, e, nazywają to lechon. Generalnie to jest świniak pieczony w całości. Takie nie, do, nie, nie za duże te prosiaki, po pięćdziesiąt kilo, może sześćdziesiąt. Ale na masową skalę co druga buda, jak u nas z zapiekankami, tak tutaj jest kurwa świnia z rusztu. No i na gramy sprzedają. Chyba to kosztuje ze trzydzieści pięć złotych za pół kilo świni takiej pokrojonej. Bardzo to smaczne jest, spe-, spe-, szczególnie jeśli się nie je świniny na co dzień, bo nie wolno. Także w drodze powrotnej na pewno nie omieszkam pokazać takiego czegoś. Także do usłyszenia i pozdrawiam. Hej. Ostatni w dzisiejszym dniu <laughs> super vlog. Tak jak mówiłem, e, mają te grille wszystkie na każdym e, zakamarku. Bajzer jak cholera. Co zrobić? O, to jest ciekawostka. I teraz uwaga. To są kiełbasy. To są filipińskie kiełbasy. One są bardzo słodkie. To jest mniej więcej robione słonina e, w różnych e, proporcjach, bo to dostałem nawet od swojego znajomego, z którym pracuję. osiemdziesiąt procent słoniny, dwadzieścia procent mięsa, sześćdziesiąt, czterdzieści, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Bardzo słodkie, bardzo fajne. Takie przekąskowe, troszkę inne od naszych, no nie troszkę, tylko zdecydowanie inne od naszych. No ale takie coś jest. I teraz te słynne prosiaki. On tutaj się wędził i smażył i generalnie trochę z niego zostało, zaraz go sobie weźmiemy. No i jeszcze chłopaki mają e, kurczaki, które się właśnie robią. Cholera, myślałem, że się załapie na kuraka, ale się nie załapie, bo te im trochę brakuje, oni dopiero zaczęli je robić. Ale tam są te kiełbaski, nie wiem, czy to będzie widać, może być nie widać. Łódka i kiełbaski i sobie zaraz to zjemy, także ona jest cena sześćset za kilogram, czterysta pięćdziesiąt za siedemset pięćdziesiąt gramów. Także no co no, będziemy jedli i tyle. I do usłyszenia e, za jakiś czas. Także pozdrowionka, hej. Myślałem, że tu jest koniec na dzisiaj, ale nie. Uwaga. Mają coś takiego tutaj, proszę zobaczyć. Jak mówi klasyk, pokazuję i objaśniam, co pani mi wytłumaczyła. Generalnie to jest zupa na krwi z świniaka, a w środku jest wszystko, co zostaje z, ze świniaka, który jest tam. Czyli taka kaszanka w płynie, można by powiedzieć. No, spróbujemy, zobaczymy, ocenimy, żeby nie było, jest na talerzu i będziemy się zajadać.
Porcja świniaka będzie wrzucona i podgrzana, tam jakieś łódka się normalnie smażą. Zadymiło się, no ale ma to swój urok. Bajzel jak nie wiem, no ale co tam. Nie wygląda to gorzej niż nasze bazary, którym się kopci, także obra. Jest prosiak i jest kurak. I mamy obiad na dzisiaj. Weźmiemy sobie jakąś surówę i będzie pięknie. Także tym razem to już jest ostatni <laughs> podryk, chyba że coś jeszcze wynajdę ciekawego. Także do usłyszenia i do zobaczenia. Hej! Dzień doberek. Jesteśmy na promie. Uwaga, z góry, z góry, z zewnątrz to wyglądało, jakby miało za chwilę zatonąć. Ale się okazuje, że w środku jest przyzwoicie. Normalnie klasa ekonomiczna samolotu. Teraz zamykają właz i tyle nas będą widzieli. Idźmy dalej. <clears throat> Także wygląda to, no nie najgorzej. Powiem szczerze, jestem mile zaskoczony. Dobrze, dzień dobry. Cześć i czołem. Normalnie załapałem się na zachód słońca. Nie było tyle ludzi tutaj w ciągu dnia, bo dosyć gorąco było. Także się poopalaliśmy. Koloru nabieramy. Tutaj jest miejsce, w którym zostajemy, znaczy zostajemy, w którym nocujemy, czyli generalnie tutaj. Bardzo blisko, powiedziałbym, że dwa metry do plaży, prosto z hotelu wychodzimy. Bardzo przyzwoity. Lokalizacja super. No i proszę. I wszystko, co ma nogi dzisiaj, generalnie wychodzi na zachód słońca. Pooglądać sobie zachód słońca. Dlaczego nie? <laughs> No i tak to wygląda. Taki fajny deptak jest wzdłuż brzegu, między palmami. Mnóstwo knajpek, restauracji i innych dziwnych rzeczy. No i tyle. Co tu więcej gadać? Nie gadać, tylko oglądać. Jak zachodzi, się topi słońce w morzu. Fajnie ciepło, zostały dwa dni, jeszcze się poopalamy. Ale się nie spodziewałem takiej ilości ludzi. Naprawdę. Mnóstwo, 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 mnóstwo. No cóż. Przyjemnie jest. I może być tylko jeszcze lepiej.